Spokój. Właśnie złapaliśmy bezdomnego pieska. Zaraz przyjedzie pani Hycel. Spokój. Spokój, mały. Mała. I zawiezie go do prze... Chodź, siad. Zawiezie go do schroniska. Piesek wziął tabletki, daliśmy mu do jedzenia usypiające, ale jakoś nie jest skory do, do spania. Chyba za mało czasu minęło. W każdym bądź razie udało nam się go złapać i będzie w schronisku w Lublinie na Mełgiewskiej. To suczka. No i szkoda, żeby siedział w schronisku. Tak, mała? Tak, mała? No jak on się napi... Piesek ma z siedem osiem miesięcy. Łapaliśmy go ze dwie godziny. Raz nam uciekł po złapaniu, a teraz już się troszeczkę uspokoił. Tak mała? Więc pies jest w drodze na kwarantannę, będzie w schronisku w Lublinie na Mełgiewskiej. Po dwóch tygodniach będzie do adopcji. Niestety nie mogliśmy go przyjąć, bo już mamy jedną znajdę.